Jesteśmy bardzo wdzięczni za każde dobre słowo.
Sława Ukrainie!
Herojem sława!
Jeśli bym wyruszył z jakąkolwiek zbiórką, byłoby to niemożliwe.
Wracam od dentysty, mam dwa kola przebitych, nie? Napisane farbą, że z Polski.
Rosyjska dezinformacja ma stworzony jakby gotowy materiał.
Przed kampanią wyborczą było zupełnie inne nastawienie.
Chodzi tylko o to, żeby wzmacniać. Żeby Jakieś memy, prawda?
Dolać oliwy do ognia.
Naglądają się TikToków, Twitterów. Do maja będzie wrzało.
Słowo roszczeniowość, ono się bardzo wybija.
Że ona płacąc w Polsce podatki raczyła pójść do lekarza? To jest roszczeniowe?
Pojawiały się te same legendy miejskie.
Ukrainiec bez kolejki do lekarza.
Do lekarza, w sorze.
Absolutnie nie jest to prawda. Nie ma takich sytuacji.
siedemdziesiąt osiem procent Ukraińców pracuje.
Wypełniają wiele luk na polskim rynku pracy.
Sady, uprawy można było zaorać, bo nikt tego by nie zebrał.
Nie wiem, o jakie socjale chodzi. trzysta złotych jednorazowa ta pomoc, no i tyle. Zostało dwoje chłopaków z dziesięcioro, co ze mną się uczyli.
A co zresztą?
Nie wrócili z wojny, tak?
Jeżeli nie zrobimy wszystkiego, żeby Ukraina pokonała Rosję, to będziemy ryć okopy pod Warszawą.
Nie dajmy się podzielić! Nie dajmy się podzielić!